Dobra, jestem już pod tym statkiem, mamo. Powiesz już, co się stało?
Nie widziałeś wyroczni po drodze?
Co ten kretyn znowu wymyślił?
Po Wigilii poleciał za mną i zaczął coś pierdolić, że nam nie ufa i będzie miał nas na oko, a potem straszy, że nas zastrzeli, pojebany jakiś?
Poczekaj, podjadę pod statek. Teraz mów, o co dokładnie chodzi.
Zaczął się do Mai przystawiać, a potem zaczął grozić, że nas zastrzeli. Nie wiem, czy był najebany czy co, ale miesiąc później nasłał swoje robociki, które stoją teraz i obserwują nasz statek.
Masz kontakty u militarów, jeden telefon i mogą zniszczyć te robociki.
Powiedziałam temu idiocie, że jak nas zniszczy, to całą planetę, a on powiedział, że tak zrobi, że my znikniemy, a Ziemia będzie ocalona. Skończony down, tak, dzwoniłam do militarów, zajmą się robotami.
A ja sobie pogadam z tym idiotą, przecież sojusz miał być.
Ja planuję wylot na Nibiru, zabrałabym cię ze sobą, ale nie chcę ryzykować twoim zdrowiem, zostawić ci Maję?
Chętnie się zaopiekuję twym nowym dzieckiem.
Ty jesteś moim jedynym dzieckiem, kochanie, wbijaj na statek.
Siema Stefan.
Siema Wacek. Wacek, mam przypał u kosmitów, ratuj please.
No ja już słyszałem, co narobiłeś i mama nie jest zadowolona z tego.
No kurwa, wiem o tym, zagadaj do niej, że byłem najebany w cztery dupy i gadałem głupoty.
Dobra, ale jak będę, bo muszę jej przywieźć coś ważnego na statek.
Dobra Wacek, siadaj do mnie, będzie szybciej z tobą. Nie ma sensu, żeby tutaj stać jak debile i pilnować tego statku. Dobra, kapli się, że tu jesteśmy, spierdalamy.
Dobra, przywiozłem twoje rzeczy.
Dzięki, synu. Dość szybko ci to zajęło.
Wyrocznia mnie podrzucił, nie chciał przylecieć pod statek, bo się wstydzi.
Pojedź do tego idioty i powiedz, że wybaczamy, ale niech tak już nie mówi.
Dobrze mamo. Powiedz Mai, żeby podjechała do mnie, chętnie z nią czas spędzę.
Słyszałaś, Maja? Masz randkę z Wackiem.
To nie randka, tylko spotkanie. Dobrze, może być randka.
Dzięki Maja, że ze mną jedziesz, sam bym chyba z nim oszalał.
Nie ma sprawy. Chętnie z nim pogadam.
Ty wiesz, że to co było w Wigilię to było przez przypadek? Nie szukam na razie sympatii na poważnie.
Ale miło było mimo wszystko, dobrze się bawiłam w Sylwestra.
Ale bardzo cię polubiłem, wydajesz się spoko ziomkiem hehe.
Cieszę się. Tu ten pajac mieszka?
Tak, to tutaj ma wszystko. Tak mi powiedział.
Aha.
Wacek, i co gadałeś z kosmitami?
Gadałem. Nawet Maję wziąłem ze sobą. Możecie sobie pogadać.
Zostaw mnie tutaj, sama sobie poradzę później.
Odwiozę ją po rozmowie. Możesz jechać, Wacek.
Dobra, to jadę do domu.
Czemu jesteś taka zła na Wacka, hehe?
Bo mnie olewa, traktuje jak zwykłą koleżankę.
Wacek jest w takim wieku, że już bym mu polecił szukać kogoś. Może ma kogoś innego na oku.
Dużo sygnałów mu daję, ale nic nie widzi. Ech. Boli mnie przyjaźń z nim.
Dobra, później z nim o tym pogadam. Zacznijmy od tego nieporozumienia.
Hej Wacuś, jak tam w Librium?
Hej Zosia, bardzo dobrze. Co tu robisz?
Właśnie byłam u ciebie, ale nikogo nie zostałam w domu. Wracasz od Nieri, tak?
No tak, byłem zawieźć mamie parę rzeczy i rozwiązać konflikt nią z wyrocznią.
Maja do mnie dzwoniła przed chwilą i kazała mi przekazać, że nie przyjedzie. Była chyba zła na ciebie, zrobiłaś jej coś?
Nie, jestem miły dla niej jak zwykle, jadę do domu odpocząć, przyjedź wieczorem.
Okej, miłego dnia, Wacuś.
Nie mogę przestać o Mai myśleć. Muszę odpocząć, bo ten statek mi we łbie miesza. Jutro wolne, więc pojadę do dżungli połowić. I od razu do mechanika pojadę, bo coś dziwnie się zaczął zachowywać. Słucham, mamo.
Maja mi się żaliła na ciebie, o co chodzi?
Nie wiem, nic złego jej nie robię.
Co się stało w dżungli?
No byliśmy u wyroczni. Chciałabym ją zostawił i pojechałem do domu. Wyrocznia miał ją przywieźć.
I przywiózł, ale z zapłakaną Mają. Zaraz przylecę do ciebie i pogadamy. Dawno tutaj nie byłam, ale do rzeczy, co się stało, Maja?
Bo wyrocznia mi powiedział, że Wacek mnie lubi tylko ze względu na ciebie i żebym się z tobą nie zadawała, bo mnie to rani. I ma rację, bo mnie rani.
Co ty za bzdury gadasz, Maja? Przecież Wacek cię bardzo lubi, jest tylko zazdrosny o ciebie.
Eee, czemu o mnie? A nie o ciebie?
Wczoraj bał się podejść do ciebie, jak myślisz, czemu?
To dlaczego mnie boli przyjaźń z nim?
Zakochałaś się, Maju.
W Wacku? Wątpię, sorry Wacek, wolę swoją rasę.
Spoko, i tak nie szukam dziewczyny, jak wcześniej mówiłem. Wyrocznia?
Wacek, Maja mi się żaliła. Fajna dupeczka, bierz się za nią, hehe.
Dobra, mam cię na głośno mówiący. Teraz mów.
Będziecie mnie nienawidzieć, ale to wam pomoże. Maja mi powiedziała, że coś do ciebie czuje, a ty ją, że tak jednym kurwa słowem powiem, friendzonujesz.
Dobra, już wszystko rozumiem. Maja, ja wiem, że coś czujesz do mnie, ale nie wiem, czy jestem gotowy na związek.
Miałeś kiedyś dziewczynę?
Nie miałem.
Może pora to zmienić? Ja żartowałam z tym, że nie wolę człowieka. Jesteś fajny i poczułam coś do ciebie.
Dobrze Maja, daj mi się zastanowić, bo to niełatwa sprawa, ok?
Oki Waculek hihi.
Dobra synu, skoro sprawa załatwiona, to wracamy. Odpoczywaj i jutro wpadaj.
Dobrze mamo. Miłego popołudnia.